Hej, hej, witam na moim kanale i witam Was w kolejnym odcinku nowości. Przygotowałam na dzisiaj dla Was pulę kilkunastu produktów, które ukazały się w tym tygodniu, ukazały się bądź zostały zapowiedziane i bardzo jestem ciekawa, jaki będzie odbiór w tym tygodniu, ponieważ w zeszłym było naprawdę sporo fajnych rzeczy i nie ukrywam, że mam nadzieję, że w tym tygodniu dużo mniej rzeczy wpadnie na moją wishlistę, ale zobaczymy, jak będzie. Także już zaraz przesiądę się na bok, obok mnie będą pokazywać się zdjęcia z Instagrama, na górze każdego jest nazwa profilu, z którego pochodzą, także tam zapraszam po więcej informacji. I na dzisiaj chyba nawet nie mam żadnych ogłoszeń parafialnych, także możemy od razu zaczynać. Zaczniemy od małego update'u, jeżeli chodzi o róże YSL. Nie wiem, słuchajcie, który to już jest update. Mam wrażenie, że ta premiera przeciąga się nieubłaganie mocno i zaczyna to już być trochę męczące. Tak czy inaczej, pojawił się 12. kolor. W zeszłym tygodniu mówiliśmy o tym, że w Polsce ma być ich 10. Brakowało chyba jednego, Berry Bang, jeżeli się nie mylę, natomiast to zostało potwierdzone, że ten róż ukaże się w Polsce tylko trochę później. Natomiast w międzyczasie wyszedł 12. kolor, <laughs> kolejny, który niestety bardzo mi się podoba i jeżeli tylko będę miała okazję go gdzieś dostać, to na pewno będę chciała. Jest to kolor o numerze 83, nazywa się Spicy Berry. I ja jestem po prostu zakochana. To jest właśnie taki piękny, chłodny, jagodowy kolor. Z tego, co wyczytałam, ma być on w wersji satynowej, czyli takiej samej jak ten numer 44, który Wam pokazywałam chyba w zeszłym tygodniu to było. Już mi się mylą te tygodnie. To jest też to, co mam w tej chwili na policzkach, bo bardzo się do niego przypięłam. Uwielbiam po prostu to, jak on wygląda na policzkach, jak łatwo się blenduje, jaki piękny kolor daje i właśnie ten poziom satynowości rozświetlenia jest taki dla mnie w punkt. Także nie ukrywam, że ten jagodowy strasznie się do mnie uśmiecha. Bardzo bym chciała go kupić, ale póki co, bo zrobiłam małe śledztwo, jest dostępny tak naprawdę tylko w Stanach Zjednoczonych, w Sephorze oraz widziałam go na kilku stronach YSL europejskich. Nie był dostępny do kupienia, był wyprzedany, natomiast w ogóle istniał jako pozycja. To daje nadzieję, że zostanie kiedyś dodany z powrotem i będzie można go kupić. Na pewno na stronie YSL Beauty francuskiej, niemieckiej oraz brytyjskiej widziałam go wylistowanego po prostu. U mnie w Kanadzie totalna mogiła, ani na stronie YSL, ani na Sephorze nie ma w ogóle tego koloru. My w ogóle mamy bardzo ograniczoną ilość, chyba 8. Także nie ukrywam, że ja na tego Spicy Berry na pewno będę polować, czy to w Europie, czy jak będę przy okazji w Stanach. Na pewno jakoś wpadnie w moje ręce, bo jest cudowny. Także tylko taki mały update na marginesie. Kolejna zapowiedź mnie bardzo zaskoczyła, ponieważ jest to Clarity Cosmetics, marka indie, czyli marka mała, niezależna. I jest to marka, która będzie wychodziła teraz z korektorami. To jest dosyć niespotykane w świecie indie. Zazwyczaj te marki nie mają wystarczającej ilości pieniędzy, żeby raz, że stworzyć dużą rozpiętość kolorystyczną, ale też potem utrzymać stok. Także jestem bardzo ciekawa, jak to im wyjdzie. Póki co nie ma dat żadnych ani cen, natomiast są swatche kolorów, także to sobie możemy zobaczyć. Ma być 18 odcieni. Podobno ich formulacja ma być też odpowiednia do nakładania na oczy jako baza pod cienie, co mnie bardzo ciekawi, jak oni to zrobili. Wiem, że są przeciwnicy i zwolennicy używania korektora na powiekach. Na moich to się nie sprawdza, natomiast wiem, że na wielu osobach się to sprawdza, więc tutaj są dwa obozy. <laughs> Możecie mi dać znać, do którego Wy należycie.
Jeżeli chodzi o kolorystykę, no dla mnie ta najjaśniejsza jest trochę jeszcze ograniczona, natomiast biorąc pod uwagę, że jest to ich pierwszy launch, że jest to w ogóle coś nowego dla marek indie, znam może dwie, które mają też produkty do twarzy, także nie jest to na pewno nic popularnego. Plus to, że jest to marka, która jest nastawiona na osoby o ciemniejszym odcieniu skóry, też mi to osobiście nie przeszkadza, ja mogę swobodnie swój korektor kupić gdzie indziej, także nie czuję jakiegoś parcia, że musi być tutaj również mój kolor. Natomiast liczę, że w przyszłości dodadzą kilka opcji jeszcze dla tych jasnych karnacji. To na pewno będę obserwować. Mamy też nowość od Rare Beauty, wychodzą z płynnym bronzerem slash konturem. Z tego co widzę, ma być 7 kolorów i rzeczywiście rozpiętość kolorystyczna jest tutaj bardzo duża, także jestem bardzo ciekawa, czy będziemy w stanie sobie znaleźć coś odpowiedniego. Pierwszy odcień ma w teorii być chłodny, także jeżeli ktoś szuka konturu, warto chociaż zobaczyć, jak to wygląda na Waszej skórze. Kolejny kolor już wygląda cieplej, taki typowo do brązowienia. Trzeci w teorii jest już dedykowany skórom typu medium. Także można powiedzieć, że dla bladolicych mamy tutaj dwie opcje, jeden albo dwa. Jedna jest chłodniejsza, druga jest cieplejsza. Na razie nie miałam okazji pojechać do Sephory zrobić swatchy, natomiast mam nadzieję w najbliższych dniach to zrobić. Jest to produkt, który powinien lada moment wylądować na półkach, także ja jestem bardzo ciekawa, na pewno chętnie to przeswatchuję w Sephorze, zobaczę, co to jest. Natomiast nie mam jakiegoś takiego, wiecie, parcia, czy nie ekscytuje mnie jakoś to mocno. Jestem natomiast ciekawa, czy to będzie produkt, któremu bliżej do tego serum bronzera od Makeup by Mario, czyli formuły takiej bardzo lekkiej, trochę chłodzącej, żelowej, czy będzie to formuła bardziej kremowa, przypominająca na przykład podkład Rare Beauty, który jest chyba, nie wiem, no może nie w tym samym opakowaniu, albo w bardzo podobnym opakowaniu, czy będzie to raczej formuła taka gęsta, kremowa. Tego jestem ciekawa. Na razie słyszałam tylko kilka opinii w internecie i raczej były podzielone. Mamy też nowe róże od Urban Decay. Są to róże matowe, dostępne w 7 kolorach, mają kosztować $24. Jeżeli chodzi o kolorystykę, uważam, że jest całkiem udana. Mamy część bardziej różową, trochę chłodniejszą, jest też taki typowy nudziakowy róż, plus mamy dużo ciepełka, jest nawet pomarańcza, także wydaje mi się, że jeżeli ktoś szuka matowego różu i lubi tą markę, może to być coś, co wpadnie w jego ręce. Ja nie jestem totalnie tym zainteresowana, natomiast uznałam, że warto o tym w ogóle powiedzieć. Mnie też odrzuca, szczerze mówiąc, to opakowanie. Takie plastikowe kasetki niekoniecznie są po prostu w moim guście. Ja lubię, żeby to opakowanie było też jakieś, jakoś po prostu ciekawe. Także dla mnie bardzo łatwy pas. To, co mnie natomiast zaciekawiło, to była kolekcja walentynkowa od Colourpop. Nie wiem, czy ona się już nawet nie wyprzeda, słuchajcie, ale może wróci. W ogóle widzę teraz wysyp kolekcji walentynkowych i trochę jestem przerażona. Ja generalnie nie jestem osobą, która lubi tego typu kolekcje, więc staram się ten okres premier walentynkowych po prostu przeczekać. Zdecydowanie bardziej wolę te, które następują później, czyli właśnie te wiosenne. Natomiast ta walentynkowa kolekcja od Colourpop zrobiła na mnie naprawdę ogromne wrażenie, zwłaszcza paleta. Bardzo mi się podoba. Zarówno opakowanie przypominające książkę, jak i kolorystyka samej palety, dosyć chłodna, dosyć taka romantyczna, taka dosyć specyficzna, może trochę mroczna nawet. To generalnie jest kolekcja inspirowana literaturą romantyczną, trochę erotyczną można nawet powiedzieć. Z tego co słyszałam, jest to takie romantyczne fantasy. Kto wie, może kiedyś spróbuję.
Tak czy inaczej, na pewno to jest bardzo popularna kolekcja, więc podejrzewam, że jeżeli jeszcze się nie wyprzedała, to <laughs> zaraz się wyprzeda. Kolorystyka samej palety naprawdę w punkt. Uważam, że jest świetna. Znowu, tak jak ja lubię, jest kontrast, mamy jasne błyski, mamy też ciemne błyski, mamy kilka opcji kolorystycznych, żeby nie robić ciągle tego samego makijażu. Bardzo, bardzo fajna naprawdę opcja. Trochę mi przypomina jakieś palety właśnie z przeszłości. Próbowałyśmy z jedną z Was na Instagramie właśnie dociec, jaką paletę to nam przypomina od Colourpop i nie wiem, padło chyba na Making Mauves, aczkolwiek była też taka winna paleta, która może nie miała tego fioletu i brązu, ale znowu miała te czerwienie piękne i borda. To jest na pewno jakiś miks tego, co już kiedyś mieli. Colourpop wydaje tyle palet, że ciężko, żeby się nie powtarzali. Bardzo podobają mi się też te róże. Wypraska w kształcie serduszka na mnie nie robi wrażenia, szczerze mówiąc, ale kolory uważam, że są bardzo interesujące, bardzo takie zgaszone i wygląda mi to na krem, także super. Do tego oczywiście są zestawy do ust, konturówka i szminka, są te ich pomadki a la Tarte Maracuja Juicy Lip, coś takiego. A w tych słoiczkach zdaje się jest peeling i maska do ust, także kolekcja jak najbardziej uważam udana, bardzo ładnie to wygląda. Myślę, że gdybym kupowała Colourpop tak w miarę na bieżąco, to byłaby to kolekcja, której chciałabym spróbować. Na pewno kupiłabym paletę oraz róże, oba kolory mi się bardzo podobają. Natomiast jako że kilka lat temu w sumie sprzedałam wszystko, co miałam od Colourpop i weszłam trochę w inny świat, staram się już po prostu od nich nie kupować. Nie ma tutaj jakiegoś większego sensu. Mam zresztą kilka produktów, które kupiłam w zeszłym roku, ponieważ bardzo mi się podobała ich paleta z Sailor Moon i tam rzeczywiście kilka produktów wpadło, ale muszę przyznać, że nie sięgam po te produkty. Właśnie z tego względu, że to opakowanie jednak czuć, że jest trochę tańsze, że ten plastik nie jest tak dobry jak plastik u marek, którymi normalnie się otaczam. Stąd po prostu wynika to, że nie kupuję Colourpop, ale poza tym uważam, że naprawdę są świetni. Pojawiło się też kilka podkładów, także omówimy sobie chyba dwa z nich, czy trzy, nie jestem teraz pewna. <laughs> Zaczniemy natomiast od tego. To jest Guerlain, terakota w wersji glowy, w wersji błyszczącej. Mimo tego, że na opakowaniu jest wprost napisane glow, w opisie jest napisane, że jest to luminous matte. Jest to wyrażenie, którego ja bardzo nie lubię w opisie podkładów, bo uważam, że jest bardzo mylące i ja tak naprawdę nie wiem, co to znaczy luminous matte, czy to jest luminous, czy to jest matte. Dla mnie to po prostu nie ma sensu. Są oczywiście wykończenia, które nie są ani jakoś szczególnie matowe, ani szczególnie rozświetlające, ale wydaje mi się, że można to nazwać trochę inaczej. Nawet można by to nazwać wykończenie takim naturalnym. Dla mnie wykończenie naturalne to jest właśnie takie, które nie przesadza w żadną stronę. Mamy delikatny glow, tak jak naturalnie nasza skóra ma, ale miejscami wyglądamy też bardziej matowo. Nie wiem, może o to chodzi. Dostępnych będzie 32 odcienie, podobno jest już dostępny w Europie, do USA ma wejść później. Trochę mnie zdziwiła kolorystyka, bo niby 32 odcienie, ale ilość tych jasnych cieni jest po prostu zatrważająca. Ale ciekawa jestem, czy zbiorą jakieś baty online. Podejrzewam, że raczej nie. No ja nie kupię, bo mam bana na podkłady w tym roku, także tego na pewno nie kupię. Zresztą podkład, który bardziej by mnie już interesował, to byłby właśnie podkład od Diora. Druga nowość w tym tygodniu i jest to Dior Forever Hydra Nude. I tutaj tak naprawdę opisu nie mam, więc nie mam pojęcia, <laughs> co to oznacza, nie mam pojęcia, kiedy to wyjdzie, ani ile kosztuje. Widzimy natomiast, jakie będą kolory.
To są raczej te standardowe kolory Diora, także ja nie jestem tutaj jakoś zdziwiona, aczkolwiek rzeczywiście w tej drugiej części spektrum no, sporo kolorów brakuje, także tutaj mają nad czym pracować. Natomiast jeżeli chodzi o podkłady Diora, ja mam tak naprawdę same dobre doświadczenia, z tym, że przyznaję, że próbowałam tylko albo aż dwa. Próbowałam Dior Forever Glow, uwielbiam. Jeden naprawdę z lepszych podkładów takich rozświetlających, ma bardzo przyzwoite krycie i na suchej skórze wygląda naprawdę dobrze. No plus stick. Podkład w sticku, chyba nie muszę mówić nic więcej. Jeżeli jesteście na moim kanale przynajmniej od końcówki zeszłego roku, wiecie, że nie mogę się zamknąć, jeżeli chodzi o ten podkład. Także nie ukrywam, że mając do wyboru na przykład ten Guerlain a Dior, z pewnością wybrałabym Diora. Kolejna nowość to pędzle od Wayne'a Gossa. Przypomnę, że one są dostępne tylko przez Beautylish, które oczywiście wysyła do Polski. I chciałam wspomnieć o tym zestawie, ponieważ czasem piszą do mnie osoby, które szukają bardzo specyficznego włosia. Szukają właśnie włosia wiewiórki, także uprzejmie donoszę. To jest włosie niebieskiej wiewiórki. Pędzle wyglądają absolutnie wyjątkowo, bardzo mi się podobają. Bardzo takie niby klasyczne, prawda? Żadnego złota, srebra, nic się tutaj nie świeci jakoś mocno, ale wyglądają bardzo elegancko według mnie. Plus kolor tego włosia jest obłędny. Ja mam chyba tylko jeden pędzelek z włosia wiewiórki, też z Beautylish zresztą, ale z kolekcji Beautylish. Jest rzeczywiście niesamowity, bardzo mięciutki. Natomiast nie ukrywam, że jeżeli chodzi o pędzle z włosia naturalnego, z wiewiórką mam jakiś taki trochę dylemat, dlatego nie kupiłam ich więcej. Ten zresztą dostałam kiedyś w takim mystery boxie właśnie od Beautylish, także też nawet nie wybrałam go sama, ale wiem, że są osoby wśród Was, które szukają takiego włosia, dlatego mówię. Trzeba obserwować stronę Beautylish, ponieważ one mogą się dosyć szybko rozejść. Kolejna nowość może być czymś przyjemnym dla osób, które uwielbiają mgiełki do ciała, ponieważ Kayali, czyli marka siostra do Hudy Beauty, wydaje teraz serię mgiełek do ciała, coś czego chyba wcześniej nie mieli, poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Kayali jako markę generalnie perfumową ja bardzo lubię, często testuję ich perfumy, zawsze jak pojawia się jakiś nowy, to staram się wybrać do Sephory, powąchać, zobaczyć co to jest. Nie są to jakieś bardzo długotrwałe perfumy, często też nie są szczególnie skomplikowane. Ja akurat lubię, nie wiecie, ja nie jestem jakimś wielkim perfumiarzem, lubię perfumy, lubię odkrywać, lubię się uczyć, natomiast nie wydaje mi się, żeby mój zmysł węchu był jakoś szczególnie tutaj rozwinięty. Dlatego ja nie mam nic przeciwko takim, wiecie, bardziej zwyczajnym zapachom, ale nie powiedziałabym też, że właśnie Kayali ma takie typowo zwyczajne. Często mają fajne połączenia, tak jak na przykład pistachio gelato i między innymi właśnie ten zapach wychodzi teraz w wersji mgiełki do ciała obok Burning Cherry oraz wanilii. Moim ulubionym zapachem od Kayali jest Eden Juicy Apple, także nie ukrywam, że jeżeli ten by wyszedł <laughs> w wersji takiej mgiełki, myślę, że rozważyłabym to chociaż. Aczkolwiek mgiełki to też nie jest coś, po co ja jakoś szczególnie często sięgam, także no, ale miałabym przynajmniej o czym myśleć. Jeżeli chodzi o te trzy zapachy, myślę, że mój portfel jest spokojny. Ale dajcie mi znać, czy Wy lubicie mgiełki i czy któryś z tych zapachów do Was przemawia. Kolejna kolekcja również jest walentynkową kolekcją i jest to współpraca pomiędzy Kiko Milano a Luca Font.
To jest, zdaje się, artystka, która również jest tatuażystką, także osoba, której przyznaję się, ja totalnie nie kojarzę, nie mam pojęcia, także oceniam po prostu kosmetyki. I patrząc na tą kolekcję, powiedziałabym, że jest to osoba, która lubi pastele, ponieważ jakoś krzyczą do mnie tutaj te pastele, głównie te eyelinery na dole. I nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, jeżeli używacie eyelinerów często, to potwierdźcie, że to nie są takie zwyczajne kolory na eyeliner, prawda? Przynajmniej nie kojarzę, żebym widziała, no dużo, nie mówię, że nigdy nie widziałam, ale <laughs> żebym często widziała tego typu kolory eyelinerów. Także to mi się całkiem podoba. Do tego no, paleta cieni, szczerze mówiąc, myślę, że możemy ją przemilczeć, bo no, dla mnie jest totalnie nieinteresująca, brakuje mi w niej głębi, po prostu jest jakby jednowymiarowa. Natomiast ma być tutaj też primer do twarzy, ma być maskara, ma być zestaw różu i rozświetlacza, konturówki do ust, błyszczyki, pomadki takie winylowe do ust zastygające. Bardzo, bardzo duża kolekcja, muszę przyznać. I to, co mnie zaciekawiło obok właśnie tych linerów kolorowych, to jest ten pisaczek z kropeczką na końcu, który, tak, to też jest eyeliner, natomiast z tego co widzę, możemy albo właśnie robić nim fajne kropeczki, ma taką fajną końcówkę, albo go po prostu przeciągnąć i używać jako normalny eyeliner. To jest całkiem ciekawe, całkiem pomysłowe, muszę przyznać. Dawno też nie widziałam nowej kolekcji od Kiko, także cieszę się, że w końcu jest coś nowego. W zeszłym roku mówiliście mi, że w ogóle jakby zwolnili z tą produkcją, że kiedyś te kolekcje wydawane były jedna za drugą, jedna za drugą i w zasadzie z tego ta marka słynęła, że te produkty po prostu często się wymieniały i można było dostać je też w atrakcyjnych cenach, kiedy no, zmieniała się kolekcja, ta poprzednia była zazwyczaj przeceniona. Natomiast w zeszłym roku podobno to zwolniło. Nie wiem, czy dobrze zapamiętałam. Natomiast kto wie, może w tym roku będzie odbywało się to trochę szybciej. Kolejna nowość to jest maska do włosów od Gisou, Honey Gloss Ceramide Therapy. Muszę przyznać, że najbardziej to podoba mi się w tym opakowanie. <laughs> Wygląda jak właśnie ten garnuszek miodu, który Kubuś Puchatek ze sobą nosił. To jest po prostu przeurocze. Próbowałam szamponu oraz zwykłej odżywki od Gisou i muszę przyznać, że nie zrobiła na mnie wrażenia. Na moich włosach, szczerze mówiąc, szczególnie niczego nie zrobiła, ani ta odżywka, ani ten szampon. Poza tym, że ładnie pachniały właśnie takim miodkiem, no to ja szczególnych tutaj właściwości nie zauważyłam, także no wykończyłam, bo to były takie malutkie opakowania. Wykończyłam je dosyć szybko i po prostu o nich zapomniałam. Także mimo tego, że to opakowanie jest urocze, to ja niestety tego nie kupię, ale generalnie pomysł maski, która ma w sobie ceramidy, która sprawia, że nasze włosy są bardziej błyszczące, bardziej odżywione, ma oczywiście sens. Mamy też zapowiedź kolekcji walentynkowej od Gourmand Girls, natomiast na ten moment nic więcej nie widzę, widzę tylko zapowiedź, że będzie to jakaś wampirza kolekcja, także jestem bardzo ciekawa. Ma się ukazać 27 stycznia, mniemam, że kilka dni wcześniej zaczną pokazywać nam te cuda, ale co to jest? Nie wiem. Mamy też nowość od marki DD Signature, to jest dosyć młoda indie marka, wprowadza nowy produkt dla siebie. Będą to produkty do policzków. Dwie paletki tria z różami, jedna paletka jest różowa. Znowu podoba mi się kontrast, to jest coś, co ja sobie bardzo cenię, zwłaszcza że będzie można sobie te odcienie między sobą trochę mieszać. Mi najbardziej podoba się ten najjaśniejszy i najciemniejszy odcień, ten w środku mnie wręcz odstrasza, to jest właśnie ten odcień różu, którego ja nie lubię.
Drugie trio było pomarańczowe i tutaj również podobna zasada, mamy ciemny odcień, jasny, jaśniejszy <laughs> oraz bardziej taki intensywny w środku. No to totalnie nie jest moja kolorystyka, ale generalnie jako tria uważam, że wyglądają całkiem fajnie. Jeżeli chodzi o formulację, widzę tylko, że ma być to mocno napigmentowana, matowa formuła. Także być może znowu jest to raczej taka premiera przeznaczona dla osób o ciemniejszych karnacjach, które potrzebują tego pigmentu trochę więcej. Sama TT Signature też jest o ciemniejszej karnacji, także ma to dla mnie sens. I trzeci produkt, z którym wychodzi, to jest rozświetlacz. Rozświetlacz <laughs> bardzo mi przypomina Bobbi Brown. Wam na pewno też ta wypraska przypomina wypraski tych kosteczek od Bobbi. I produkt nazywa się Dazzling Bronze Highlighter. Czemu brąz? Nie mam pojęcia. Ten paseczek w środku rzeczywiście jest taki ciepło-brązowy, być może wymieszany z tymi różami oraz tym jaśniutkim takim icy białym da nam coś ala właśnie taki różany brąz. Znowu to nie jest nic dla mnie, natomiast fajnie, że próbują czegoś nowego. Mnie osobiście ta inspiracja Bobbi Brown nie przeszkadza, chyba że mają to opatentowane, aczkolwiek o niczym takim mi nie wiadomo. Opakowanie zewnętrzne totalnie nie mówi, nie przypomina nam o Bobbi, także mnie to nie przeszkadza. Nawet nie kojarzę też w komentarzach, żebym widziała, żeby ktokolwiek zwrócił na to uwagę, także być może tylko mi się tak to kojarzy. Kolejna nowość jest również walentynkowa i jest to paletka od Bella Beauty Bar o nazwie Morally Grey. Jest to dziewiąteczka. <laughs> Od razu musimy porozmawiać o tych serduszkach. Ja rozumiem, że walentynki, serduszka i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to jest, słuchajcie, paleta magnetyczna. Jaki jest sens tworzenia palety magnetycznej, gdzie możemy wyjąć te cienie, jeżeli te cienie są w formie takich serduszek? Jakie inne palety mamy właśnie z takimi wypraskami? Wydaje mi się to po prostu tak niepotrzebne, zwłaszcza że przez to, że paleta jest magnetyczna, koszt tej palety jest wyższy niż gdyby to była zwykła kartonowa paleta, więc ja bym chciała, żeby albo były tutaj normalne, okrągłe wypraski i rzeczywiście zostały w palecie magnetycznej, albo żeby to była paleta po prostu bez opcji tej magnetycznej. To by miało większy dla mnie sens. W tej chwili kupując tą paletę płaciłabym tylko za opcję, której realnie po prostu nie jestem w stanie zrealizować, więc dla mnie bez sensu. Natomiast patrząc na kolorystykę, bardzo mi się podoba. Rzeczywiście jest szaro, jest różowo, jest chłodno, ale jest też kontrast. Błyski też wyglądają po prostu niesamowicie, jak to błyski od Belli. To nie jest kolorystyka, której potrzebuję. Może gdybym nie miała tego limitu palet, słuchajcie, rocznego, 15 palet, może bym się na nią zdecydowała, bo ma coś w sobie. Ma coś w sobie. Wydaje mi się, że palety walentynkowe często idą w czerwienie, a oraz też w cieplejsze tony, także zobaczyć taką walentynkową, ale chłodną paletę, szaro-różową, to nie jest takie oczywiste. Także duży plus za kolorystykę, duży minus za opakowanie. Koniec końców niestety dla mnie pas. No i jeszcze dwa posty i przejdziemy do największych atrakcji tego odcinka. Bądźcie cierpliwi. Zaczniemy od kolekcji Maka. To jest kolekcja Maka na wiosnę i muszę przyznać, że ja jestem zawiedziona. Niestety po tym, jak kolekcja nudziakowa zrobiła na mnie ogromne wrażenie, po prostu położyła mnie na łopatki, tak widząc tą, No mech, po prostu mech. Nie mam szczęścia do palet Maka, muszę Wam przyznać. Wszystkie te, które miałam, czyli całe dwie chyba, poszły w świat. Nie powiedziałabym, że były złe, natomiast nie zrobiły na mnie żadnego wrażenia, były za suche jak na to, co ja lubię. Także ja na pewno takiej paletki szóstki od Maka już nie kupię, oj, na pewno nie. Jeżeli chodzi o róże, ładne kolory, ale szczerze mówiąc żaden do mnie nie krzyczy, żaden nie wydaje mi się jakoś szczególnie wyjątkowy. Także ta kolekcja jest bardzo łatwym pasem, nic tutaj jakoś szczególnie do mnie nie krzyczy. Trochę jestem zawiedziona, że nie jest to tak dobre jak ta kolekcja nudziakowa. Wiosennie również myśli Guerlain wypuścili nowych 6 odcieni ich balsamu do ust, Kiss Kiss Be Glow. Kolory rzeczywiście iście wiosenne, trzeba im to przyznać. Wszystkie mają mieć takie perłowe wykończenie i muszę przyznać, że ja nigdy ich tak naprawdę nie widziałam na żywo, bo ich też nie szukałam. Może muszę się im przyjrzeć, bo kolory są naprawdę piękne, bardzo takie wiosenne, lekkie. Nie żebym potrzebowała kolejny balsam, ale zobaczyć mogę, prawda? Zobaczyć mogę. I przejdziemy teraz do tej części, na którą czekałam. Tak przewrotnie zostawiłam te najlepsze, powiedzmy, nowości, najlepsze do omówienia przynajmniej, na koniec. Pierwszą z nich jest nowa paleta od Adept. Jest to zupdate'owana minka, będzie nazywała się tak samo. Trochę bym chciała, żeby nazwali ją inaczej, może chociaż Minka 2.0 albo Minka Remastered, cokolwiek, chyba że teraz planują wycofać tą starą minkę, tak nawet nie zapytałam ich ani nie wyczytałam. Ja mam oryginalną minkę i cieszy mnie, że w tej nie widzę tak naprawdę tamtej. Może poza tymi matowymi fioletami, aczkolwiek w tej wydają mi się chłodniejsze niż w tej oryginalnej. Nowa wersja minki też ma przyjaźniejsze dla mnie błyski, czyli bardziej gładkie. Adept w ostatnich latach zaczął wygładzać swoje błyski. Są też te grubopłatkowce, są też właśnie o różnej grubości mielenia, że tak powiem. Natomiast więcej pojawia się tych gładszych formuł, co nie ukrywam, mnie bardzo, bardzo cieszy. Także no tutaj, no, chyba wiecie, to jest paleta, która zdecydowanie wchodzi na moją wishlistę, którą będę chciała kupić, natomiast jeszcze nie teraz. Będę o tym więcej mówić w przyszłym tygodniu. Planuję dwa odcinki o tematyce low buy, no buy, brakowanie tego, co mamy i tak dalej. Także tam się dowiecie, dlaczego nie kupię tej palety już teraz, aczkolwiek to jest bardzo trywialne, może powinnam o tym teraz powiedzieć. Po prostu będę wyjeżdżać, więc uznałam, że do czasu wyjazdu nie kupuję absolutnie nic kosmetycznego, dopiero jak wrócę, to się tym zajmę. Także na razie paleta jak najbardziej wskakuje na wishlistę i jest obłędna. Wiedziałam, że ta paleta będzie miała więcej matów, no bo jest po prostu większa, ale nie ukrywam, że zdziwili mnie tym, że właśnie dołączyli te dwa fiolety. Jest to natomiast coś, co na pewno spina tą pierwszą wersję minki z drugą, także nie jest to żaden zarzut, po prostu obserwacja. I na tym zdjęciu, które Wam tutaj pokazuję, uważam, że ta paleta wygląda obłędnie. Ja bardzo chcę, żeby ona właśnie tak wyglądała, ponieważ kilka dni temu pojawiło się zdjęcie tej palety na ich stronie jako zapowiedź i muszę przyznać, że to, co zobaczyłam tam versus to, co widzę tutaj i co było w takim sneak peeku robionym telefonem pokazane kilka tygodni wcześniej, to były jak dla mnie dwie różne palety. Aż byłam zszokowana, nie wiedziałam, które zdjęcie jest prawdziwe i dodałam na stories zapytanie właśnie do Adept Cosmetics, czy to jest ta sama paleta, ponieważ no naprawdę kilku ludzi, słuchajcie, się pytałam przed opublikowaniem tego stories, mówię, może ja jakoś, nie wiem, nie widzę, czy ta moja ekscytacja mi, wiecie, oczy przesłoniła, czy co. No ale nie, wszyscy mówią, że nie, no masz rację, rzeczywiście ta paleta wygląda zupełnie inaczej. Także tą story spuściłam i o dziwo Adept Cosmetics odpowiedział mi, chyba pierwszy raz jak ich otagowałam w czymkolwiek, miałam z nim jakąś interakcję, także no szkoda, że <laughs> przy czymś takim, ale nieważne. W każdym razie właścicielka marki potwierdziła, że tak, to są te same dwie palety, że to zdjęcie ze sneak peeka kilka tygodni temu to było zdjęcie po prostu robione telefonem tak na szybko. Ta paleta też była używana, natomiast to zdjęcie, które pojawiło się na stronie, było zdjęciem już niby profesjonalnym, takim studyjnym. No jak dla mnie trochę mało profesjonalne, skoro nie przedstawia palety tak, jak ona rzeczywiście wygląda. No ale zostawmy to na marginesie. To zdjęcie, które Wam teraz pokazuję, okazało się właśnie jako trzecie i dla mnie to już jest takie ostateczne potwierdzenie, że tak właśnie ta paleta będzie wyglądać. Jest genialna. Obok fioletów mamy takie przybrudzone mauve, jest też taki brązik, podejrzewam, że on będzie takim właśnie czerwono-brązem, podobnym jak we Flying Fiddles. Mamy też przepiękne błyski, jasne, które tutaj wyglądają tak dosyć bezpiecznie, ale z tego, co właśnie kojarzę z poprzednich sneak peeków, one będą strasznie shiftujące, strasznie fajnie shiftujące. Tutaj na swatchach trochę to widzimy, aczkolwiek swatche to wiecie, zawsze są trochę inaczej się mają do rzeczywistości, ale ewidentnie widać, że obok tych fioletów i obok mauve będzie pojawiać się motyw takiej morskości, zieloności, gdzieś tam będzie przemykać. Także no ja jestem zachwycona, naprawdę to jest jedna, uważam, z takich pewniejszych pozycji na mojej wishliście. Kolejna nowość to Charlotte Tilbury i tak się śmieję już teraz w duchu, ponieważ kiedy zszerowałam do stories właśnie informację o tym, że to jednak jest prawda, dostałam taki duży odzew od Was w wiadomościach prywatnych, jak na żaden inny post czy stories, który kiedykolwiek publikowałam. Po prostu zalaliście moją skrzynkę, za co bardzo oczywiście dziękuję, każdemu już pisałam, także mam nadzieję, że wszyscy są zadowoleni, ale pokazało mi to, jak bardzo gorący temat to jest, nawet nie sądziłam. Oczywiście kilka, nie wiem, tygodni czy nawet miesięcy temu mieliśmy sneak peek paletki chyba niebieskiej i pamiętam dyskusje, które się odbywały, że to nie może być prawda, że to wygląda jak chińszczyzna, że to wygląda jak Makeup Revolution, że to nie może być Charlotte Tilbury, przecież Charlotte Tilbury nie robiłaby takich plastikowych opakowań. Otóż robi. Paletek będzie 6. Co do ceny jeszcze nie jest wiadoma, natomiast gdzieś tam w kuluarach słyszę, że będzie to poziom $60. Dużo, niedużo, można by dyskutować. Dla mnie dużo, jak za taką paletę, która jest w plastikowym opakowaniu, za jakość też Charlotte Tilbury, która, umówmy się, jest w porządku, ale nie jest to absolutnie nic wyjątkowego. Według mnie to jest dużo. Opakowanie samo w sobie dla mnie przekreśla tą paletę w zupełności, mimo tego, że kolorystyka niektórych tych palet jest może, no nie chcę powiedzieć, że ciekawa, ale jest w porządku. Zwłaszcza ta chłodna, brązowa, dla mnie przynajmniej jest najbardziej interesująca. Niebieska tutaj wygląda słabo, natomiast na swatchach wygląda nieco lepiej. No i taka jasno-różowa też wydaje mi się, że mogłaby fajnie wyglądać i sporej ilości ludzi się spodobać do takich makijaży typowo na co dzień. Tak niestety opakowanie dla mnie osobiście skreśla ją zupełnie. No nie ma szans, żebym ją kupiła. Sporo z Was pisało mi, że przypomina Wam to opakowania od Eveline.
Nie mam porównania, ale wierzę, <laughs> że tak jest. Mnie osobiście to przypomina stare palety Colourpop. Oni też mieli taką serię palet właśnie z plastikową przykrywką i to mnie bardzo krzyczy Colourpop, do którego znowu nic nie mam, lubię tą markę, ale no Colourpop nie wydałby takiej palety za $60, ona pewnie kosztowałaby, nie wiem, może 20. Także dla mnie jest to pas. I według mnie to może być taka próba Charlotte Tilbury szukania nowego klienta. Widzieliśmy sporo marek w ostatnich latach, które były wcześniej markami takimi typowo luksusowymi, które w tym momencie shiftują trochę gdzie indziej, w inną stronę. No Pat McGrath jest najlepszym tego przykładem. To już nie jest marka luksusowa, którą była kilka lat wcześniej. Wydaje mi się, że jej klientem docelowym nie jest już ta sama osoba właśnie, którą no, ja na przykład <laughs> byłam kilka lat temu i wydaje mi się, że właśnie Charlotte robi teraz to samo. Natasha trochę zaczyna niebezpiecznie też skręcać w tą stronę, dlatego ja Nataszę na razie obserwuję. O Nataszy też zresztą za chwilę będzie. Natomiast Charlotte też teraz zaczyna skręcać w tą stronę. Sam fakt, że przestała produkować te duże palety podłużne, świąteczne, które też były dużym hitem przez wiele lat. Dawno już ich nie było, prawda? Być może to mają być palety takie odpowiadające na przykład serii Dior Backstage, czyli trochę tańsze niż ten regularny Dior, natomiast cierpi też na tym opakowanie. I tutaj ewidentnie to opakowanie cierpi. I ja też cierpię. Mam też dla Was kilka ploteczek, jeżeli chodzi o Nataszę Denonę i tutaj pozdrawiam serdecznie moją anonimową informatorkę. Pierwszy produkt, który ukaże się już naprawdę niedługo, bo 23 stycznia w Polsce, to będzie duo różów. Będzie ich aż 6, formuła Cream to Powder. Widziałam mały sneak peek dzięki mojej informatorce. Jestem pewna, że będzie Wam się podobać. Mnie na pewno cieszy to, że będzie to formuła Cream to Powder, którą Natasha ma naprawdę świetną, jeżeli to będzie podobna formuła do formuły z jej trio, na przykład Berry Pop czy My Dream. To są bardzo dobre formuły właśnie Cream to Powder, także ja jestem podekscytowana. No i to, że jest to premiera tak bliska, 23 stycznia to już w zasadzie będzie zaraz, także nie trzeba będzie na to bardzo długo czekać. Ja na pewno będę zainteresowana którymś z tych duo, ale poczekam zapewne, aż będę w Polsce i będę mogła to kupić stacjonarnie, bo jak wiecie, Nataszy nie ma w Kanadzie, także byłoby to dosyć trudne. Natomiast to nie jest koniec ekscytujących wieści. Moja informatorka potwierdziła to, co ja przewidywałam kilka miesięcy wcześniej, że pojawi się płynny podkład od Nataszy w tym roku. To jest coś, na co też czekam bardzo, bardzo i to jest właśnie ten jeden wyjątek podkładowy, który wolno mi kupić w tym roku. Natomiast nie wiedziałam tego, a to też się dowiedziałam, że poza tym podkładem ma też się ukazać puder sypki. Też niesamowita informacja. Bardzo ciekawa jestem, jaki to będzie puder, czy bardziej matujący, czy bardziej rozświetlający, czy może coś pomiędzy, czy będzie to zamiennik Givenchy. Pytań jest tak wiele. I była jeszcze jedna rzecz, której też na pewno wszyscy będziemy bardzo oczekiwać i jest to duża paleta. Natasha nie wydała dużej palety cieni już od Od kilku dobrych lat próbuję sobie teraz przypomnieć, która była ostatnia i szczerze mówiąc nie wiem, czy to było Circo Loco, czy Triochrome, któraś z tych dwóch, tak czy siak. Było to bardzo dawno temu. W ostatnich latach królowały palety MIDI. Ta kolekcja MIDI paletek rozszerzyła się bardzo mocno w ostatnich latach. Oczywiście mini też w międzyczasie wychodzą i na pewno w tym roku też wyjdą. Natomiast dużej palety nie było już bardzo długo. Także ja jestem niesamowicie podekscytowana. Nie wiem pojęcia, co to może być, ale jak tylko będę wiedziała coś więcej, to na pewno Wam powiem. Także jeszcze raz dziękuję pięknie mojej tajemniczej informatorce. Pozdrawiam Cię serdecznie. No i na tym też kończę dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, czy coś Was zainteresowało, czy na coś będziecie czekać. Ja muszę przyznać, że no, paleta Adept oczywiście wchodzi od razu na wishlistę, to nie ma w ogóle, nie ma o czym rozmawiać. Natomiast poza tym, no będę czekać na nowości od Nataszy i w sumie tyle. Także na ten moment mój portfel jest zadowolony, ponieważ w tym momencie nic nie kupuję. <laughs> Jest dobrze. Dajcie mi znać, jak jest u Was. A teraz życzę Wam przemiłej reszty dnia i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!